Nieuszkodzone samochody z U S A, czy to w ogóle możliwe? Tak, jak najbardziej. Zazwyczaj kupujemy samochody uszkodzone z U S A, ale przecież nieuszkodzone także można kupić. I tego przykładem są na przykład aukcje Manheim, do których mamy już od lat dostęp i nieraz importowaliśmy samochody dla naszych klientów, a oto trzy najnowsze oferty. Jeep Grand Cherokee z dwa tysiące osiemnastego roku, którego możesz mieć pod dom za siedemdziesiąt dwa tysiące złotych, ponieważ jest to opcja kup teraz, bez naprawy wystarczy tylko zrobić konwersję. Kolejnym samochodem będzie Volvo X C dziewięćdziesiąt, którego możesz mieć już pod dom za około osiemdziesiąt pięć tysięcy złotych. Tak samo jak Stelvio, które jest także nieuszkodzone, a możesz je mieć w okolicach sześćdziesięciu pięciu tysięcy złotych pod dom. Czasami idzie znaleźć naprawdę ciekawe oferty już bez naprawy. Wiadomo, mamy troszeczkę wyższe przebiegi, ale nie musisz się martwić czasem napraw i samymi kosztami. Jeśli zainteresował Cię import nieuszkodzonego samochodu ze Stanów Zjednoczonych, zapraszamy do kontaktu, który macie zawsze w opisie.